Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Witam Was w takim odcinku specjalnym. Jest to odcinek, który będzie nagrywany przez dwa lub nawet trzy dni. To znaczy dzisiaj trwają wielkie przygotowania, ponieważ już jutro do nas przyjadą przyjaciele z Topacza. Pojawi się tutaj sto zabytkowych samochodów. No i my właśnie robimy wszystko, aby tych przyjaciół przywitać ciepłą strawą i zimnym trunkiem. Następnie sześć naszych pojazdów wyruszy do Topacza, konkretnie cztery samochody i dwa ciągniki. Ale ja o tym nie będę zbyt dużo mówił, ponieważ to wszystko zobaczycie w dalszej części tego odcinka, na którą już teraz Was bardzo serdecznie zapraszam. A, słuchajcie, bo wdarła się drobna nieścisłość. Ja powiedziałem o tym, że do Topacza pojadą cztery samochody. No i jeżeli tego polskiego kłada nazwiemy samochodem, to oczywiście <laughs> samochody będą cztery. Tak naprawdę będą trzy samochody, polski kład i dwa ciągniki. Jednym z samochodów będzie Ford Sierra Camper. Ten samochód również możecie znać z naszego kanału. W ogóle takie jest założenie, że do Topacza pojadą samochody, które wcześniej już występowały na naszym kanale. Więc tak, będzie Sierra Camper, będzie Bosmal, będzie również traktor Porsche. No i ta wspaniała samoróbka, będąca taką wariacją na temat Ursusa na bazie Fiata sto dwadzieścia sześć P. No i creme de la creme, czyli oławski Jelcz. To jest jedyny prototyp tego samochodu i ten samochód również będzie na zlocie w Topaczu. Wśród celów wydarzenia jest zrzeszenie miłośników i kolekcjonerów zabytkowych pojazdów. Dlatego tym bardziej jest nam miło, że podczas dziesiątej edycji tej imprezy jej uczestnicy odwiedzili Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Chociaż muzeum nie jest jeszcze gotowe, to oczywiście zaprosiliśmy naszych gości do wnętrza budynku. Przy stołach można było się zregenerować po trudach podróży, jednak jak widać, większość osób wolała aktywnie zwiedzać muzeum. Duże zainteresowanie wzbudził przerobiony Mikrus, o którym opowiadał Patryk Mikiciuk. Auto przeszło znaczne modyfikacje, ma inny silnik, inne zawieszenie. Więcej o tym samochodzie możecie dowiedzieć się, klikając w link po prawej górnej stronie tego ekranu. Fabrycznie nowe maluchy oraz ich ciekawe wersje również przyciągnęły uwagę odwiedzających.
Harmonogram imprezy zakładał, że jeszcze dzisiaj uczestnicy mają dotrzeć na zamek w Topaczu. Jednym z samochodów było Bugatti T czterdzieści Semi Races Biposto z tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku. Auto jest wyposażone w silnik o pojemności półtora litra i mocy przynajmniej pięćdziesięciu koni mechanicznych. Technicznie wywodzi się z wyścigowego modelu T trzydzieści siedem, którym ścigał się nasz najlepszy kierowca Bugatti, pan Jan Ripper z Zakopanego. Imprezę w ciągu dwóch dni odwiedza dwadzieścia pięć tysięcy widzów. A teraz zapraszam Was do części odcinka nagranej w zamku Topacz.
Ci się podoba?
Bardzo fajnie, uważam, że to jest impreza już naprawdę taka, można powiedzieć, międzynarodowa. Yy, bardzo dużo ludzi, bardzo fajne samochody, a przede wszystkim mm, zajebista atmosfera.
Czyli warto.
Warto, naprawdę warto tu być. Yy, ja myślę, że też się wystawimy, choć po części się też wystawiamy u, z transporterem, ale, ale warto tutaj być. Każdemu to polecam, każdemu. Młodemu, starszemu, yy, kobietom też. Bo naprawdę można tu zobaczyć fajne okazy. Samochodów oczywiście.
Słuchajcie, teraz robię to samo, tylko w poziomie, tak? Bo jakby przed chwilą nagrywaliśmy, tylko że w pionie. A to wynika właśnie z tego, że oprócz pierożków mamy Valentine'sa. Jak widać po tym namiocie, który nie był do końca rozłożony, a chłopaki spali w sierce, to to jest bardzo, ale to bardzo udana impreza. Czyli warto przyjechać do Topacza. Chociażby na takiego pierożka. Kucharz genialny. Niech ktoś przyjedzie, pomoże nam rozłożyć ten namiot do końca. A, i właśnie mam nic nie mówić o rajdzie koguta. To jest podstawowa sprawa. Cześć panie prezes, gdzie obstawa, co? A minister nie je?
Ja już, ja już. Popatrz, on chwilę go żeśmy
Cześć.
Witam, cześć, Łukasz.
Fajne koszulki macie. Widzę, ty naprawdę używasz.
Fajne. No, ja noszę, oni dopiero wyciągnęli.
Ona się rozciągnęła trochę.
No, ona była mniejsza.
Super.
Czarną, ale już nie zakładam.
Porsche odwiedziliście, tak?
Widzieliśmy. Tak jest.
No to super. I jak? Po dwóch latach?
Generalnie ja pierwszy raz dopiero na żywo, więc naprawdę wpadłem przypadkiem w sumie na, na odcinek Patryka Hughes i wciągnęło po prostu do samego końca, nie?
Mhm. No to super, mnie też. <laughs> Wiesz, cała historia zaczęła się tak, że to były filmiki, które ja nagrywam dla klientów. I jakby miała być konwencja taka, że Patryk miał przychodzić i nagrywać pięć minut dziesięć na YouTube'a, co było zrobione. I ja mu po pierwszej takiej tygodniu czy dwóch pracy wysłałem filmiki. On mówi, ty, genialny pomysł. Mówi, takie filmiki będziemy wrzucać z tego, co robicie. I tak zaczęła cała historia.
No i naprawdę siadło, nie? Bo oglądanie tego właśnie było z takim oczekiwaniem kolejnego w ogóle odcinka, no nie?
No.
Tak, tak.
No bo też historia była genialna, no.
No, wciągnęło, wciągnęło od początku.
Tu historia pociągnęła. No dobra, to kto robi zdjęcie?
Eee, generalnie mamy kilku fotografów, także...
Dobra, dobra, to róbcie, chodźcie.
Ale przyjechał na lawecie?
E, nie, normalnie on jeździ, to jest jego daily.
Nie, Patryk przyjechał.
No genialne, po prostu genialne. Kochani, no przyszedł czas. Pierwsze miejsce old, z kategorii Oldtimer.
Zdradzę numer załogi. Załoga numer dwieście trzy. Citroen.
Zapraszamy.
Piękny samochód, rzadki samochód i naprawdę duża, duża elegancja.
Przepięknie, wielkie brawa.
Gratulujemy.
Gratulujemy oczywiście, tym bardziej, że e, ten samochód też był pięknym pretekstem do powiedzenia udziału Citroena w polskiej motoryzacji, a właściwie polskiej motoryzacji w rozwoju światowego, światowej motoryzacji, czyli polskich patentów, które potem chociażby André Citroën stosował. Gratulujemy, dziękujemy.
Zapraszamy załogę dwieście trzydzieści cztery, kategoria Youngtimer. Miejsce trzecie Komisji Konkursu Elegancji. Brat i w Państwa ręce. Gitary elektrycznej, wspaniały kostium zarówno kierowcy, jak i pasażera. Jest, jest dymiące się cygaro.
Ach, to tak, ale jeszcze to wykonanie.
Pierwsza nagroda konkursu elegancji w kategorii Youngtimer. Na panów ręce. Gratulujemy serdecznie. Gratuluję.
No naprawdę jesteście fantastyczni. Po prostu jesteście fantastyczni. Pięknie wam dziękujemy za to również, że jesteście w tych stylizacjach również dzisiaj. To naprawdę wiele dla nas znaczy, bo jeszcze raz możemy po prostu na was popatrzeć.
Grand Prix zlotu Motoclassic. Spektakularny samochód. Powiem kawałek też wielkiej historii, e, polskiej historii. Przyjechał do nas, zdradzę, z zagranicy, ponieważ to jest jedyne tego typu auto zachowane. Jak Patryk zawsze ma nawiązania filmowe, też e, wspomnę, że pięćset osiemnaście, bo już zdradzamy, Cabrio miało swój epizod w filmie Rapsodia Bałtyku. To jest auto, które rzeczywiście przejeżdża. pięćset osiemnaście Cabrio niestety w Polsce za bardzo nie zobaczymy, ale mamy przyjaciół i to przyjaciół z Litwy. Zapraszamy po odbiór nagrody Grand Prix Fiat pięćset osiemnaście Cabrio.
Załoga.
Wielkie brawa i przepięknego samochodu z przepiękną historią. Samochodu, który jest niezwykle ciekawy dla nas, dla Polaków, bo pięćset osiemnaście pokazywała, że w Polsce można było mieć i posiadać polski samochód tej najwyższej klasy, do jakiej należał Fiat pięćset osiemnaście. Em, samochód, którego wyprodukowano zaledwie kilkadziesiąt egzemplarzy. Większość z nich miała absolutnie przechlapane przez tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok, potem czterdziesty piąty rok. One po prostu gdzieś z-, z-, zaginęły w odmętach. Jeden, jedyny egzemplarz, który został rozłożony na części w, w Wilnie. E, i dzięki temu, że został rozłożony na części, gdzie, e, silnik był zakopany w jednym miejscu, resztki karoserii w drugim miejscu, ten samochód powstał na nowo i dlatego możemy dziś oglądać Fiata pięćset osiemnaście z, e, tabliczką Polski Fiat. Gratuluję, absolutnie przepiękny samochód.
Przepraszam bardzo, ale Wilno nie zagraniczne.
Dziękujemy.
Wielkie gratulacje. Powiem wam, że ja się w ogóle wam nie dziwię, kochani członkowie jury, że przyznajecie Grand Prix akurat tej załodze, bo myślę, że to jest chyba jedno z najbardziej unikatowych aut Motoclassic Wrocław.
Chwila dla reporterów. Grand Prix zlotu Motoclassic Wrocław dwa tysiące dwadzieścia trzy. Aleksander Obymacha, Fiat pięćset osiemnaście Cabrio, polski Fiat pięćset osiemnaście.
Uwielbiamy tu przyjeżdżać dla atmosfery, dla was, dla Topacza, dla miłości do zabytkowych samochodów.
Zaprezentowałeś również najstarszy samochód zarejestrowany w Polsce, czyli Reo, i to też było przedmiotem wyróżnienia. Jest twoja Lorena, jest Lorraine Dietrich, jest piękne przedwojenne M G, możemy je zobaczyć na dziedzińcu przed zamkiem. No i żeby ten zegar odmierzał czas do kolejnej edycji. Dziękujemy Ci, Maćku.
Dziękujemy, dziękujemy również za to, że oprócz kolekcji pięknych samochodów, jak co roku, pojawiają się Państwo zawsze zbiorowo, rodziną, pięknie ubrani i wystylizowani, więc rzeczywiście nagrody tu są całościowe.
Wielkie brawa, gratulujemy.
No nie ma nic, ale słuchaj, nie ma nic piękniejszego, jak widzisz samochód z przełomu lat dwudziestych, lat trzydziestych, na tych wąziutkich oponach, na tych hamulcach na ringach, jak on dodaje gazu, a oko robi się białe.
Nie mogło być inaczej.
Jakby wiesz, to jest...
I ten zapach.
Wydawało się... Wielkie brawa, dziękuję Maćku.
Wspaniałe brawa.
Chyba w życiu się żaden samochód tak nie ubawił.
Proszę Państwa, za chwilę prezentacja wspaniałej.
Witam wszystkich też bardzo serdecznie, dziękuję za to, że mogliśmy tutaj też uczestniczyć i być. W końcu impreza po kilku latach wróciła, zobaczcie, z jakim rozmachem, coś pięknego. Gratuluję wszystkim, że tutaj jesteście i się spotykamy razem. Dziękuję bardzo.
Wielkie gratulacje, wielkie brawa dla Tomka e, i trzymamy kciuki, żeby już w najbliższym czasie muzeum było.
Wielkie brawa. Muzeum Wena w Oławie.
Dziękujemy serdecznie. I jeszcze załoga numer sto siedemdziesiąt jeden, spektakularny Mercedes W sto czterdzieści trzy. Zapraszamy tutaj serdecznie.
W spektakularnym kolorze. Ten kolor mnie za każdym razem wzrusza. Dziękuję pięknie.
Taka oliwka złamana z miętą, prawda? Jakby to, jakby facet nigdy nie powinien być określać koloru, bo nie jest pewnie najbardziej trafny.
Tak, coś w tym jest, ale dobrze ci idzie.